Pamiętacie słowa Tuska, że benzyna będzie po pięć dziewiętnaście? No oczywiście, że pamiętacie. Donald Tusk na spotkaniach z wyborcami. Pewny siebie, niemalże rzucający wyzwanie prawom ekonomii. Obietnica była twarda jak granit. A teraz? Średnia cena benzyny w Polsce? Około pięć złotych osiemdziesiąt groszy. Premier wrzucił kilka już dni temu, zresztą pewnie o tym wiecie, ale to ważne dla kontekstu, zdjęcie z jednej, jedynej stacji B P w Lubieszynie, gdzie akurat trafiła się promocja i paliwo kosztuje pięć złotych osiemnaście groszy. Podpis? Mogę być winny grosika? No i cóż, słuchajcie, to nie jest tylko słaba riposta. To jest moment, w którym polityka przestaje zajmować się życiem obywateli, a zaczyna być niskobudżetowym kabaretem. Czy oni naprawdę myślą, że jesteśmy aż tak naiwni? Że jedna stacja na końcu Polski przykryje fakt, że reszta kraju płaci prawie o złotówkę więcej? To nie jest rządzenie, to jest bezczelna ustawka pod zasięgi. Jesteście na kanale Kto Wygrał.